Witajcie, z tej strony Szymon Łada. Witam Was po dłuższej przerwie. Dlaczego jest ten filmik? Dlatego, że planuję powrót. Kto mnie obserwował wcześniej, no to widział, że już miałem takie pierwsze takie przetarcie po tej dłuższej przerwie w kwietniu i tą formę sobie cały czas gdzieś tam buduję. Taki plan jest, żeby wystartować jesienią, dlatego nie będę Wam zdradzał konkretnych szczegółów, musicie obserwować. Jest to pierwszy filmik, ale na pewno nie ostatni. Jeżeli już się pojawi, to będą również kolejne i te kolejne filmiki będą zdradzały powolutku moje plany. Trendy się zmieniają w YouTubie. Ja troszkę byłem przez ten czas trochę nieaktywny. No z racji tego, że tych startów no, troszkę przez te kilka lat nie było. Ale teraz jak już się rozpędzę, to będę chciał pokazywać dużo i często. I dzisiaj będzie tak. Trening wypadami łap, więc pokażę wam, jak to wygląda w tym okresie budowania formy. Aha, jeszcze nie wspomniałem, że znajdujemy się na przepięknej siłowni Extreme Fitness w Zabrzu. I oczywiście w międzyczasie będę opowiadał dokładnie też, co robię, jak to wygląda u mnie w tym okresie. Myślę, że konkretnie co do diety, to może skupimy się wtedy w innym odcinku. Ale jeżeli, tak jak wspomniałem, macie jakieś sugestie, co byście chcieli zobaczyć, żebym coś opowiedział, no to śmiało piszcie. No i co, lecimy dalej i do zobaczenia później. Trening łap to jest trening w sumie nie wymagający specjalnego poświęcenia i chyba najbardziej ulubiony przez wszystkich. Także nawet jak jesteśmy bardziej zmęczeni, to ten trening łap i tak z reguły wychodzi dobrze. Także standardowo zaczynamy od prostowania przedramion na wyciągu z linkami. Sobie ciężar dobrać. Specjalnie założyłem czarne ciuchy, bo czarne wyszczupla. Więc wiecie, konkurencja będzie zdziwiona. Dokładamy na maksa. A co?
Pewnie będą pytania o wagę. <laughs> Moja waga standardowo jest około 105 kg. Ona tak oscyluje bardzo często w tym przedziale. Czasami jest tak, że w końcówce przygotowania ona lekko rośnie. I bywa tak, że może być przed startem albo na tydzień przed podobna. Więc ja mniej więcej, jak jestem w okresie masy, ta waga jest w granicach 110 kg. Ciężko jest mi nabijać aż taką dużą ilość masy mięśniowej, znaczy nie to, że masy mięśniowej, ale ogólnie masy ciała, kilogramów. I jednak chyba najlepiej się czuję w takim przedziale, gdyż ta waga oscyluje tak w granicach 105 kg, jeszcze wydolność w miarę dobra. Triceps to jest mała partia, biceps tak samo, więc tutaj ilość serii nie jest specjalnie jakaś duża potrzebna. Ja z reguły robię 3 ćwiczenia po 4 serie albo 4 ćwiczenia po 3 serie. Czasami sobie nawet dokładam nawet więcej ćwiczeń, ale sobie tak rozdzielam, żeby w sumie ta ilość serii raczej nie była większa jak 12 na biceps i na triceps. Chociaż jak dobry trening wchodzi, to bywa, że zrobię z 15 serii, <laughs> bo się nie chcę skończyć. A wiadomo, no, nie ma nic lepszego niż pompa na łapach. Łapy zawsze robią <laughs> wrażenie, jak są napompowane. Ale jednak to jest mała partia i też nie ma co przesadzać. Jedziemy z tricepsem. Jeszcze jedna seria. Pierwsze ćwiczenie zakończone i będziemy przechodzić do następnych. Nie wiem jak u was z piciem wody, ale ja mam często problemy, żeby wypić odpowiednią ilość. Dlatego teraz się przerzuciłem na wodę znowu niegazowaną, bo jednak jak wypiję więcej gazowanej, to trochę ten brzuch jest taki bardziej pełny, a jednak przy dużej ilości jedzenia, plus jeszcze sporej ilości wody, tym bardziej jak jest lato, to nie jest takie proste i powiem wam, że często zawsze mówię, żeby <laughs> moim podopiecznym, żeby pili dużo wody latem, <laughs> a sam czasami nie dopijam i muszę pilnować. Także woda jest bardzo ważna.
Jeszcze bicepsik. I aerob jeszcze. Najmniej przyjemna część chyba z treningu. Nie wiem, czy ktoś lubi aeroby robić. Miałem rower, <laughs> bo za gorąco. Nie wiem, ile tam pojeździłem z 50 minut, myślałem, że wyzionę ducha. To jednak wolę bieżnię sobie słuchaweczki na uszy i jednak najczęściej właśnie robię bieżnię po treningu, a w dzień nietreningowy rano na czczo najczęściej. No to wtedy rano na czczo to mi się fajnie robi, no bo organizm wypoczęty, no ale jak zrobię po treningu jednak ciężkim siłowym, a niestety no ja nie mam innej możliwości, muszę, bo trenuję najczęściej w godzinach przedpołudniowych, no więc no nie mogę zrobić treningu rano na czczo i później siłowego zaraz po tym, bo bym po prostu glikogenu sobie nie odbudował, no i trening siłowy nie byłby tak efektywny, jak powinien. Znaczy ważniejsze jest zawsze to wiadomo, to pierwsze ćwiczenie, żeby wykonać bardziej siłowo, a później już część izolowanych ćwiczeń i oczywiście te ćwiczenia, które najbardziej czujemy. I wszystkie ćwiczenia na biceps są dobre, te, które dobrze czujemy. O! A się rozkręcam, kurde, jeszcze tak ze 3 godziny. No była jazda, bo tak wstałem trochę dzisiaj niepewny, niewyspany, za gorąco było. Nocy zbyt ciepłe, ale już się rozkręcam. Później jeszcze do baseniku, żeby się troszkę schłodzić i regeneracja. Ale czuję, że idzie. Czuję, że łapa rośnie. Tylko twardo.
Ojejku, coś czuję, że jutro się obudzę. Łapa będzie większa. Zakończyłem trening bicepsu i tricepsu, w sumie tricepsu i bicepsu, bo w tej kolejności najczęściej robię. Teraz właśnie mam tak, że biceps z tricepsem robię jako oddzielny trening, nie łączę go z innymi mniejszymi partiami. Jest to jedna z opcji, gdzie można sobie taki trening robić. Kiedyś robiłem trochę inaczej. Często też sobie to zmieniam, że jeżeli czuję się na przykład przemęczony lub że na przykład coś w tym treningu mi nie odpowiada, to sobie wtedy ten trening rozdzielam i najczęściej właśnie albo do klatki, albo do barków sobie łapy dorzucam, ale od jakiegoś czasu łapy robię oddzielnie, każdą inną partię też oddzielnie, raz w tygodniu. To był pierwszy trening po dłuższej przerwie, ale nie ostatni, także obserwujcie. Planuję sezon rozpocząć, mam nadzieję, jesienią, w połowie października. Oczywiście do formy startowej jeszcze jest kawał drogi, ale staram się robić tak, żeby było jak najlepiej, nie śpieszę się, forma musi sobie dojrzewać. Jeżeli wszystko będzie przebiegało tak jak do tej pory, no to jestem dobrej myśli. No i co, widzimy się niedługo. Jeżeli macie jakieś pytania lub też sugestie, no to śmiało piszcie w komentarzach. Ja postaram się nakręcić to, co będziecie chcieli obejrzeć. No i będzie mi miło, jeżeli zostawicie łapkę do góry. Oczywiście nie mam tutaj ambicji, żeby być jakimś tam wielkim youtuberem, bardziej to jest pod kątem takim sportowym i oczywiście w celach uwieńczenia formy, przygotowań, żebyście też mieli później za parę lat sobie mogli jakieś tam wskazówki podłapać. Także pozdrawiam Was, było bardzo miło. Siłownia Xtreme Fitness w Zabrzu. Polecam, bardzo ładna siłownia, miła obsługa. Trening wyszedł bardzo dobry i mam nadzieję, że łapy mi urosną po tym treningu. Tego Wam też życzę. Pozdrawiam i do następnego.